Od poniedziałku dwudziestego szóstego lutego rozpocznie się proces rekrutacji do przedszkoli z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Wspomniany termin dotyczy rodziców przedszkolaków, którzy chcą kontynuować edukację przedszkolną w kolejnym roku w danym przedszkolu.
dwudziestego szóstego lutego zaczynamy pierwszy etap rekrutacji. W zasadzie jest to składanie deklaracji o kontynuowaniu wychowania przedszkolnego. Taką deklarację składają rodzice, mają na to tydzień.
Deklaracje potwierdzające kontynuowanie przez dziecko edukacji przedszkolnej można składać do pierwszego marca do godziny piętnastej. Dla pozostałych osób postępowanie rekrutacyjne zarówno do przedszkoli, jak i pierwszych klas szkół podstawowych rozpocznie się w poniedziałek czwartego marca od godziny ósmej rano. Internetowo czy w poszczególnych placówkach, jak będzie wyglądać tegoroczna rekrutacja?
W przypadku rekrutacji do przedszkoli mamy nabór elektroniczny, natomiast do szkół pozostajemy z naborem tradycyjnym. Powiem dla, dlaczego. Dlatego, że do szkoły dzieci są jak gdyby przyjmowane z urzędu. Wszystkie dzieci, które zamieszkują, podkreślam, zamieszkują w obwodzie danej szkoły. Jeżeli dyrektor dysponuje miejscami, tak, wówczas może przyjąć dziecko spoza obwodu, ale to jest pierwszy etap, to jest zawsze przyjęcie dzieci z obwodu.
W ubiegłym roku rekrutacja do przedszkoli odbyła się elektronicznie. Jak dowiadujemy się z urzędu, to było dobre rozwiązanie.
W zeszłym roku rekrutacja się sprawdziła. Wnioski, które po, po samym przebiegu rekrutacji wyciągnęliśmy, też przekazaliśmy do, do twórców programu, więc niektóre rzeczy mam nadzieję, że uda nam się poprawić i w tym roku to przebiegnie sprawniej.
Szereg informacji, w tym harmonogram i wykaz dokumentów, dostępne są na stronie urzędu.
Zaktualizowane informacje odnośnie właśnie jak wejść na, na program, tam, tam będą wszystkie już informacje. Jeżeli składamy deklarację, co jest potrzebne, jeżeli składamy wniosek, to także jakie załączniki będą potrzebne. To wszystko Państwo znajdziecie już na, na naszej stronie.
Ważna informacja odnośnie tegorocznej rekrutacji. Nie wszystkie placówki prowadzą nabór w każdym roczniku.
W przedszkolu numer jeden będzie rekrutacja prowadzona tylko dla trzylatków. W przedszkolu numer dwa dla trzylatków, ale także dla pięcio- i sześciolatków. W przedszkolu numer trzy tylko grupa niewielka, bo tam jest tylko szesnaście miejsc na dzisiaj, tak? Nie mówię o miejscach, bo to jest też dopiero po złożonych deklaracjach będziemy faktycznie wiedzieli, ile tych miejsc jest wolnych, dla trzylatków. Przedszkole numer cztery będzie dysponowało miejscami dla trzy i dla czterolatków, natomiast przedszkola w Osiecznicy, w Wężyskach i w Starym Raduszcu będą dysponowały miejscami dla dzieci w przedziale wiekowym od trzech do sześciu lat.
Raz jeszcze przypominamy, od dwudziestego szóstego lutego deklaracje składają rodzice przedszkolaków, którzy chcą kontynuować edukację przedszkolną w kolejnym roku, natomiast od czwartego marca pozostali rodzice.